Serwus, widzowie, dzień dobry, z tej strony Milky, to kolejny odcinek na moim kanale z Palionowa i nie wiecie, nie uwierzycie, co się wydarzyło wczoraj. Widzowie, spotkałam Lolo, dokładnie tak, i jest on dalej na serwerze, więc musimy, widzowie, do niego iść i zagadać, ponieważ no, wczoraj na jego odcinku widziałam go, to prawda, w ogóle, ej, co to ma być za przeciąg u mnie w domu? Zawsze są tutaj, słuchajcie, otwarte drzwi, to pozwólcie, że zam- zamknę, ale dobra, nieważne, w każdym razie kontynuując. Widziałam go wczoraj, ale z nim nie jest zbyt lepiej, więc stwierdziłam, że to nie będzie dobry moment, żeby z nim, słuchajcie, rozmawiać o prześladowcy i tak dalej, ale mam nadzieję, że już lekko wydobrzał, także widzowie, idziemy do niego i porozmawiać z nim, bo w sumie nie rozmawiałam z nim jakiś miesiąc i tak samo z Palionem Dave'em i tak dalej, więc to jest dosyć akurat przykra sprawa, ale słuchajcie, to wszystko przez to, że jakoś tak rozjeżdżaliśmy cały czas, no i słuchajcie, nie udało nam się aby złapać, ale w końcu, słuchajcie, jestem w tym samym momencie, co jest Lolo na Palionowie, więc y, musimy do niego iść, ale wy, widzowie, zostawcie najpierw łapkę w górę i wpadajcie na mój kanał vlogowy, gdzie są y, super filmy. Pojawiają się tam ekstra vlogowe odcinki, także wpadajcie, y, zapraszam was naj, naj, naj serdeczniej. A my, słuchajcie, dobra, czekajcie, bo ja go ostatni raz zostawiłam w McDonaldzie jakimś w ogóle tajemnym u Paliona. Czy on gdzieś tutaj może był? O, tam jest! Okej.
Prześladowca! Prześladowca, gdzie jesteś?
Lolo? Lolo? Ale to Lolo, to ja, to ja Milki! Gdzie ty, gdzie ty zlazłeś? Gdzie ty zlazłeś? Lolo?
A, jestem w tajnej bazie, nie wiesz, gdzie jest tajna baza, nie wiesz, gdzie jest tajna baza, haha. Nie wiesz, gdzie jest tajna baza, nie wiesz, gdzie jest tajna, nie wiesz, gdzie jest tajna, nie wiesz, gdzie jest tajna baza, nie...
Lolo! Ale to ja Milki! Spokojnie, chodź tutaj.
No dobra, ale ja się boję, że to może być prześladowca.
Nie, spokojnie. Dobra, to chodź w takim razie do mojego laboratorium, ponieważ tam jest bezpiecznie. Dobra?
No dobra, ale ja ci muszę dużo, dużo opowiedzieć. A może wiesz co, ja, ja mam pomysł, chodź do mnie do domku, weźmiemy fajerwerki i, i polecimy sobie i po, pokażę ci wszystko, co wiemy o prześladowcy, dobra?
No. No dobra, no. Okej. O, dobra, dobra, to by mi naprawdę bardzo się przydało.
Każdy element o prześladowcy.
Dobra, bo ja naprawdę nic nie wiem.
Wszystko ci opowiem. No to dobra, to spoko.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty, gdzie ty ten?
No na dole w magazynie.
Ej, ktoś się, się śmieje.
No to, to prześladowca się śmiał ze mnie wczoraj w nocy.
Aha, to w sumie przykre.
E, masz fajerwerki, proszę cię bardzo.
O, dzięki. A powiedz mi, jak się czujesz w ogóle?
E, ogólnie czuję się zadziwiająco dobrze i mam ochotę wypić sobie kakałko, ale e, wiesz co, mi się zdaje, że to jest po prostu takie przejściowe, jak ja się stresuję, to się ze mną dzieje źle.
Mhm. Aha.
Dobra, e, chodź polecimy i od razu polecimy może do pierwszej rzeczy, czyli takiej najważniejszej, czyli pierwszej tajnej bazy prześladowcy. E, ogólnie, nie? Ogólnie tak ogólnie, dobra, chodź.
Mhm. Okej. Ja się trochę boję takiego...
Musimy polecieć tu, chodź, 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 chodź. Tutaj koło więzienia, koło więzienia jest tu.
Co?
No dawaj, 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 chodź tu.
Co ty gadasz?
Tylko powolutku, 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 dawaj, chodź.
Ej, dobra, jestem w szoku. O! No.
Dawaj.
O, fajnie, że, fajnie, że zdążyłam.
Chodź, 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 chodź.
No, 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 dobra.
Dobra, i dawaj tędy, dawaj tędy, dawaj tędy.
Ale skąd wy wiecie, że tu jest tajna baza prześladowcy?
Bo my go śledzimy co chwilę, my jesteśmy tutaj z bojownikami.
A, ej, ja go w ogóle nie widzę. Ja go w ogóle nie widzę.
Kogo?
Prześladowca mi się w ogóle nie pokazuje. Nie wiem, o co chodzi.
Bo ja mam teorię.
No.
Prześladowca pokazuje się tylko chłopakom.
To jest dziwna teoria, ale okej, dobra, i co?
Koniec historii.
O nie, tu kupa płynie, fuj!
Chodź, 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 chodź. Nie, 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 spoko, to nie jest akurat kupa, to nie jest akurat kupa. Chodź, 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 chodź tu.
Mhm.
I teraz tu. Nie! O, fuj. Dobra, dawaj, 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 idziesz? Ała, fuj.
Okej, idę, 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 no. Fuj, no, Lolo, przestań skakiwać do tej kupy!
I tak już, i tak już zamieniał się w czarną owcę, więc to wiesz.
No w sumie racja. Okej, co teraz?
Dobra, i teraz tutaj, chodź.
Co jest? Okej, dobra, to jest...
Dawaj, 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 dawaj.
Ej, czekaj, ojejku, ojejku.
O, jesteś, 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 dobra. Tylko spokojnie, bo to może prześladowca być.
Okej. Okay.
Zombiaki! Zombiaku, pomóż mi szybko!
Okej, już pomagam, spokojnie, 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 damy radę w dwójkę na pewno. Au! Użarł mnie!
Dobra, ja, ja ogólnie muszę ubrać moje przebranie.
Ej, kolejny!
Czekaj, czekaj, ja ubieram przebranie tylko, dobra.
Jakie przebranie?
No takie.
A, czemu jesteś Dave'em?
Już wygląda...
Okej, nawet nie chcę wiedzieć.
No bo właśnie wyglądam jak Deyv, a nie wyglądam jak Lolo. Bo prześladowca się bardzo na mnie wkurzył, bo udawałem dziewczynę i poszedłem do niego i żeby go e, po, po przekonać, żeby wypuścił papilona.
Mhm. Aha, papilon był porwany?
Jest nadal.
O kurde, jak to wygląda.
No dobra, no i to jest pierwsza baza prześladowcy. I teraz słuchaj, tak. No tutaj sobie prześladowca ogólnie mieszka e, i ogólnie to chodź, pokażę ci w tym miejscu, chodź.
No.
Tutaj, patrz, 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 patrz. E, tutaj ogólnie w tym miejscu było pokazane, były, są, były pokazane nasze domki i tutaj był pokazany jego dom w prawdziwym życiu, a teraz jest w ogóle pokazany jakiś secret base, który był jakiś, jakby patrz, o, to jest centrum dowodzenia jakby jego.
Mhm.
Widzisz?
A on wie, że wy wiecie, co to jest za miejsce?
Nie wiem, czy wie, no to nie jest kompletnie ważne, najważniejsze jest to, że my nie wiemy, kim jest prześladowca.
Okej, dobra, ej, to jest akurat bardzo dziwne.
Czemu ty jesteś taka spokojna? To jest przecież tragiczna komedia.
No, no bo co mam zrobić? No co mam robić? No, po prostu w szoku jestem też, no.
Dobra, o patrz. E, tutaj były zdjęcia e, pokoju e, domu Papilona, a tutaj jest, e, tutaj była książka, o jest książka cały czas.
Mhm.
To jest napisany dziennik, ale tutaj, o jest dziennik, dobra, ale to muszę tutaj przeczytać, bo to jest mocne, dobra?
No.
Dobra, patrz to. E, udało się wejść na Palionowo w momencie, gdy dołączył tata hejtera. Teraz pozostaje tylko czekać. Dzień siedemdziesiąty trzeci. Oni są tylko skupieni na tacie hejtera, dzięki temu nikt nic nie podejrzewa. Dzień sto trzydziesty trzeci. Tata hejtera nie żyje, niedługo zaczynam wdrożyć plan P. Dzień trzysta osiemdziesiąty szósty.
Plan P?
Zaczynam zabawę.
Co?
On dołączył na Papilionowo w momencie, kiedy tata hejtera dołączył.
Co? Ej, to jest akurat chore!
Tylko on czekał.
Co jest? Ale czemu?
No. No nie wiem czemu, ale po prostu wtedy, kiedy hejter, bo Papilon mi to opowiadał, hejter chyba wpuścił tatę hejtera, tak?
No. Tak, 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 no.
No, to właśnie w tamtym momencie musiał się, musiał też wejść, jak nie było whitelisty, to musiał wejść ten prześladowca i on po prostu y, czekał jakoś na jakimś waniszu czy czymś tam.
Ej, dobra, szczerze? Mega chore to jest.
No mega, bo on, on obserwował nas od tamtego czasu i przez to tak dużo o nas wie. Dobra, a tutaj jest jeszcze nasza tajna baza, chodź.
Wasza tajna baza w tajnej bazie podglądacza.
No, e, ta, ta, ta.
Prześladowcy, nice.
O, tutaj, chodź, tu.
Ale jak, jak skuma... O, dobra, okej.
Tu.
Wow.
No i tutaj my, my mieliśmy tajną bazę i ogólnie z tego podglądaliśmy, ale, ale to tylko tyle.
Mhm. Mhm.
Mhm, mhm. Ej, dobra, no ja jestem teraz w szoku, powiem ci, że tymi newsami, że on jest od czasów taty hejtera, mnie zagiąłeś, nie?
No dobra, ale to nie jest, to nie jest wszystko, bo to jest dopiero pierwsza baza jego.
Ej, ja wiem, kim on może być.
Kim?
Czekaj, gdzie ty jesteś? Nie zostawiaj mnie!
Wyszedłem, wyszedłem.
O, tutaj. Słuchaj, e, to jest akurat, to może być bardzo chore i to może być bardzo dziwne, nie wiem, no, mało prawdopodobne, ale słuchaj, ja pamiętam, że jak dołączył hejter, to hejter miał starszego brata.
No.
Co jak to jest starszy brat hejtera?
Co? Serio?
Tak, pamiętam to jak dziś. Na sto procent.
Ja nie wiem w ogóle, o czym ty gadasz, ale dobra.
No, hejter miał starszego brata i co jak podglądaczem, po, prześladowcą stalkerem jest właśnie jego starszy brat, który jeszcze żyje i może on się mści w zamian za to, że zabiliśmy jego tatę i brata.
Wiesz co, no to miałoby ogromny, ogromny sens w sumie.
Ej, dobra, powiem wam widzowie, to jest akurat mega mocne, nie?
No dobra, ale tylko gdzie to się stąd wychodzi, bo...
Tu jest wyjście jakieś, widzę, że są jakieś schodki.
O, to jest wyjście, dobra. Dobra, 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 to ja ci pokażę teraz drugą rzecz, bo to jest jedna rzecz. A, nie umiem stąd wylecieć, jestem tragiczny!
Ale tutaj są schody!
A, racja, okej. O, hopsa, hopsa, hopsa.
Lolo.
A gdzie ty jesteś?
No. Tu.
No nie uciekaj mi, dobra, chodź za mną.
No nie uciekam przecież.
Czemu nie działa mi elytra?
Bo jej nie masz!
Aha. A, faktycznie. Dobra, lecimy, dawaj ze mną.
<laughs> Co za gość. Dobra, no ja le lecę.
Dawaj ze mną. Zatostowo, zatostowo, zatostowo.
Jejku, tostowo, jak ja dawno nie widziałam tostowo, okej, o co chodzi, widzowie, ja cię kręcę.
Ale tutaj to już musimy po prostu chodzić na shifcie.
A czemu? Tu jest...
Bo to jest tragedia.
To jest dom prześladowcy, czy co? Co to jest?
To jest dom prześladowcy z prawdziwego życia.
Co to jest za stodoła? Za stodoła?
Dom prześladowcy z prawdziwego życia to jest identyczny dom, który jest obok domu Papilona w Semanowicach.
No way. No way, ej, dobra, to jest akurat chore, jestem w szoku. Co wyście odkryli najlepszego?
Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No jestem.
Tutaj, tu, dawaj, tu chodź.
No to są potwory.
A to jest nasza, to jest nasza tajna baza, więc oni są nie zrobi. Tylko pokonajmy te potwory.
No dobra, tylko że tu jest mega przypał, bo tu jest pełno tych potworów. Aaaa!
A!
Aaaa! Zanarnie!
Dobra, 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 pokonany, dobra. Jeszcze tylko to, jeszcze tylko to.
Dobra, jeszcze tam szkieleta, no.
Dobra, i to jest tajna baza, która jest nasza jakby. I e, on o niej nie wie, bo zrobiliśmy sobie tajną bazę nad jego, jego domem.
Mhm. Mhm.
I na dole to jest jego centrum dowodzenia. I jakbyś widziała odcinki e, Papilona z prawdziwego życia, to byś widziała, że to wszystko jest jeden do jeden. On ma tutaj, zobacz, ma tutaj komputer, ma tutaj pułapki.
Mhm. Mhm. Tam były też pułapki? Ja nie mogę, ale straszne. Lolo, co ty robisz? Lolo! Lolo!
Co?
Co ty robisz?
Nic. Idziemy na dół, chodź. Tylko powoli, powoli.
Dobra, ale czemu... A, tutaj jest jakieś zejście, dobra.
Nie wchodź, nie, nie wchodź w pułapkę. Pod pozorem, pod żadnym pozorem, patrz.
No, dobra. A to jest pułapka?
Opa.
Ja się boję, ja to nie dam rady przeskoczyć przecież.
Tak, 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 to jest pułapka. Je, no dawaj, no jak w to wejdziesz, to powiesz, że...
Okej.
W klatce by cię zamknęło. Dobra, chodź na dół.
Dobra, okej.
Na dół są najważniejsze miejsca, bo to są, bo to są, to są tu w ogóle, na dole są jakieś tragiczne rzeczy, nie?
Mhm.
Dobra, chodź.
Mhm.
Tu?
No.
Jest pokój pierwszy, jego centrum dowodzenia. Ale to nieważne, to nieważne, chodź tu.
Okej. Jejku, trochę się boję.
Chodź.
Co za klatki są?
Okej. E! Jezu! Lolo! Jezu, prawie, prawie wpadłeś w pułapkę.
Dobra, to było to, ja nie widziałem w ogóle tej pułapki, ja prawie całe szczęście, że jak udało mi się oh. wypełzać pod nią, dobra, nieważne, ale widzisz, nie wchodzi się zaraz w klatki. Chodź tutaj.
Okej, okej. Jejku, jak ja się stresuję, dobra, jejku, co to są za przejścia?
Dobra, zamknij drzwi. Idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu.
Okej.
To jest fabryka prawdopodobnie jego klonów. On chyba opracowuje, żeby stworzyć jakieś swoje klony, albo po prostu swoją armię, bo zaraz ci pokażę tą całą fabrykę, ale jeszcze to, to totalnie nic jeszcze nie, nie odkryłem tutaj w tej fabryce.
Ej, klony mają sens.
Odkryłem tylko, zobacz, że potrzebne mu są bloki X do tego.
Ej, co jest?
Patrz, chodź, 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 chodź. Tutaj. Patrz.
No.
Crafting wymagane. Czarna esencja, maska, kropla mroku, blok X do, do stworzenia albo stroju, albo do stworzenia klonu. I nie wiem do klonów. I nie wiem, co to jest, do czego to może być.
Ej, ma to taki sens jak nie wiem co.
A to chyba, chyba są maski tutaj. No to są te bloki X, które... On w ogóle to było dziwne, bo na początku my zauważyliśmy, że no bloki X i w sumie nie wiedzieliśmy, o co chodzi, a się okazało, że te bloki X są po prostu potrzebne do produkowania czegoś.
Mhm.
No i to w sumie, w sumie tyle, co się dowiedzieliśmy o tej fabryce, bo w fabryce nic nie ma, ale to nie jest wszystko, nie? Chodź.
Nie no, nie gadaj, że to nie jest wszystko, że coś jeszcze tutaj się dzieje. Ja cię kręcę. O matko, i co to jest?
To jest jego laboratorium.
Ej, nie no, ja jestem teraz w szoku.
Tylko czemu my w ogóle tu chodzimy bez niewidki? Masz.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Bo, bo to my już zaryzykujemy. Dawaj niewidkę i chodź.
Mhm.
Dobra, dobra, dobra. E, teraz tak, musimy tutaj było gdzieś otwarcie. O, dawaj, chodź.
Jejku, co ty gadasz? Ale...
Dawaj, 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 dawaj. Chodź, dobra.
Ja nie mogę, co jest Maski.
Tu, tutaj maskę, maski można ubrać, tak, tak, tak. A tutaj jest kod.
Eee.
I mi Bolo powiedział ten kod.
Okej.
O dobra, chodź, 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 chodź. Dobra.
Eee.
I widzisz, co się dzieje?
Podasz mu miksturę, musisz to zrobić, jak go nie zrobisz, to zginiesz?
To, to, to było... To, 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 to Bolo do mnie.
O co chodzi?
To, to właśnie chodzi o tę miksturę, którą ja dostałem. Tą miksturę, zieloną miksturę taką.
Mikstura plus ciało to sukces, czyli to, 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 czyli się to robi teraz z tobą, tak?
To jest ta mikstura, to jest ta mikstura, zobacz. No i tak mi się wydaje, że to, to jest, no tak się, że przemieniam teraz, no. Ale patrz tylko to, patrz tylko to, patrz.
Ja pierniczę. Co? O! Lolo! Lolo, co robimy?
Widzisz?
To, to był jakiś alarm, on tu przyjdzie!
No nic, nic. No nie przyjdzie, nie przyjdzie, nie, nie było go dzisiaj.
Plan główny, okej.
I zobacz, i to jest normalnie, to jest normalnie papilon, to jest testowy klon papilona, a tutaj jest e, właśnie to, o, plan, widzisz? I on na razie totalnie nie chce nic, on nie chce totalnie nic sobie zrobić i to jest bardzo podejrzane.
Ej, dobra, ja jestem safe, zarąbiście. Ej, no w sumie to jest podejrzane, ale...
To jest bardzo podejrzane.
To jest podejrzane, no.
Czekaj, czekaj!
Nie, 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 dobra, ale ja sama mówię, że...
Pod ścianę! Czy ty współpracujesz w przyśle? Oplułem się.
Nie, przysięgam.
Dobra, czekaj. Czy ty, prześled- czy ty prześladujesz prześladowcę? Nie, jeszcze raz. Czy ty współpracujesz z prześladowcą?
Lolo, ja ci wszystko wyjaśnię. To nie jest tak, to nie jest tak.
No to wyjaśniaj.
Dobra, ale musimy iść do domku do mnie.
No dobra, ale to teraz wiesz.
Ja mam wrażenie, że on faktycznie jakoś jest zainteresowany bardziej menami niż women. Nie wiem dlaczego tak w sumie. Może on chce zrobić jakąś armię prześladowców, a women są słabe.
A, to to prawda akurat, no to prawda.
Weź to zrób. W sensie słabe, przepraszam, to, to źle powiedziałam, ale po prostu nie są takie silne, no jeżeli chodzi o względy fizyczne, jak mężczyźni.
Nie, no dobrze powiedziałaś, no tak, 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 no. No po prostu fizy- fizycznie są mężczyźni silniejsi, no.
Tak, zwłaszcza ty, Lolo, jesteś bardzo silny.
Ja to w ogóle, ja ogólnie nie chcę się chwalić, ale no wiesz, no, co nieco potrafię.
Bolo już w ogóle.
<laughs>
No właśnie, tak, tak, tak myślałam, ale no jest, powiem ci, że w sensie ja przeprowadzałam badania, no nie, ogólnie i, i, i w swoim laboratorium zbadałam krew prześladowcy i tak dalej, przynajmniej próbowałam.
No, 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 no. Aha.
E, no ale szczerze powiedziawszy, skoro badania wyszły w taki, a nie inny sposób, ponieważ wyszło mi, że mm, badania są zgodne w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, to oznacza, że on już te klony wprowadził w życie.
No, ale to o co chodzi? Czyli one już są?
Chyba tak.
Czyli te klony, które ta fabryka klonów, czyli to, to jest prawda.
Dobra, tak. Chodź, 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 no myślę, że tak.
Widzisz, wiedziałem, że jest to prawda! Fabrykę ja odkryłem, fabrykę ja odkryłem, ja jestem najlepszy!
O, jesteś, jesteś.
I dawaj teraz na papilionowo! Let's go, let's go, let's go!
Tak, chodź na... Gdzie jest Palionowo? Gdzie ja lecę?
No, nie wiem, gdzie ty lecisz, ale lecisz chyba w złym kierunku.
O, dobra, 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 dobra. Nie w dobrym kierunku, po prostu lekko zjechałam na prawo, ale to nie jest aż tak ważne, ponieważ już lecę w dobrym kierunku. Chodź do mnie do domku. E, bo w moim domku e, są...
No lecę, lecę, mi się zaraz elytra zepsuje.
Fajnie, że mi się w ogóle nic nie renderuje. W każdym razie w moim domku jest, jest groźba, tak to można powiedzieć.
Co?
No i dlatego ja właśnie z wami się nie...
Od kogo?
Od... No właśnie od prześladowcy, dlatego ja z wami...
Ginąłem.
<laughs> Właśnie widzę na czacie.
Ale spoko, ja już stoję, ja już stoję, idę.
Okej. Już wstajesz i idziesz, tak?
Stoję, wychodzę. <laughs>
Okej, okej. Chodź do mnie do domku. Gdzie ty jesteś? Wejdę, wyjdę.
U siebie w domku, no idę.
Wejdziesz, wyjdziesz?
Wejdę, wejdę, oj, ej, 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 jadę, lecę. Uh!
Okej, tylko się nie zabij. Dobra, świetnie. I chodź na górę, na górę, na górę.
Pierwszy. A, to jednak nie pierwszy.
Nie, niestety nie. Chodź na górę i zobacz.
Elo.
Chodź, chodź, chodź. Tutaj dostałam takie wiadomości, tak z dziesięć dni temu.
Dobra, <clears throat> ja przeczytam.
Czytaj.
Od dziś masz zakaz rozmowy z chłopakami, za dużo mi tu węsys i takie dowie pszenicą, że ani nie ślady mnie sama pokonać. Jeśli w ciągu istniejącego miesiąca zobaczę cię na Palionowie lub jak rozmawiasz z chłopakami, to przyjdę do ciebie i do Krakowa i zabiję twojego Vincenta Van Gogha.
Następnego.
No, ja ogólnie gdybym to dostał, to bym się posikał ze, stres, ze, ze strachu.
No ja też, dlatego wymieniłam wszystkie zamki.
Posikałaś się?
No, w sumie tak. I wymieniłam wszystkie zamki w moim mieszkaniu.
Serio, posikałaś się? Lipa.
Ze strachu, no. Mega lipa.
No to tak niedobrze, to się tak nie robi. No dobra.
Mega lipa, no. No, więc jak widzisz, to tutaj wiesz, jest y, potwierdzenie tego, że ja nie współpracuję tutaj z
No dobra, ale...
Ej, powiem ci szczerze, zaczyna mi się podobać ten czarny kolor.
Pierdolce.
Nara.
Aha, to tyle? Okej. Jak coś to wiesz, możesz napisać, nie?
To nara.
Okej, widzowie. Ja nie skomentuję tego. Cieszę się, że dużo się dowiedziałam. Cieszę się, że w końcu y, udało mi się porozmawiać z Lolem, tylko że teraz muszę porozmawiać z kimś bardziej odpowiedzialnym, na przykład z Palionem Dave'em. <laughs> Oglądajcie wszystkie odcinki do końca i widzimy się jutro na tym kanale i wpadajcie na kanał vlogowy. Pa, pa!